Zatrzymaj się. Nie musisz biec, nie musisz nikomu nic udowadniać. Wystarczy, że przez chwilę posłuchasz ciszy, tej, która jest w tobie, pod dłonią, tam, gdzie czujesz rytm życia. Serce. Mały wszechświat, który bije w tobie nieprzerwanie od pierwszego dnia. Nie jest tylko pompą krwi. To centrum twojego istnienia. Duchowy kompas, który wie, dokąd iść, nawet gdy ty już zapomnisz. Wiesz, serce ma swoją pamięć, nie taką, jaką ma głowa, pełną faktów, dat i szczegółów. Serce pamięta inaczej. Pamięta emocjami. Pamięta dotykiem, słowem, spojrzeniem, które trwało zaledwie sekundę, a zmieniło w tobie wszystko. Każdy uśmiech, każde rozczarowanie, każdy ciepły gest, każde nie uda się. To wszystko zostaje zapisane w jego rytmie. Czasem bije szybciej, gdy wspomnienie wraca. Czasem zwalnia, gdy nie chcesz już pamiętać. Ale ono pamięta. Zawsze. Serce jest kroniką duszy. Każde uczucie, którego nie wypowiedziałeś, odkłada się jak cień, cichy, ale obecny. Każda miłość, którą w sobie zdławiłeś, zostaje tam jak ziarno czekające, aż znów pozwolisz mu zakwitnąć. Nie musisz rozumieć wszystkiego. Nie próbuj analizować, jak to działa. Po prostu usiądź i oddychaj. Poczuj, jak serce unosi się i opada, jak fala w oceanie życia. Z każdym uderzeniem przypomina ci, że żyjesz, że mimo bólu, mimo przeszłości, mimo wszystkiego, wciąż potrafisz czuć. Czasem wydaje ci się, że to ono boli, że to ono pękło, ale prawda jest inna. To nie serce się łamie, to mur, który wokół niego zbudowałeś, zaczyna wreszcie pękać. I w tym pęknięciu pojawia się światło. Nie biegnij, nie uciekaj od tego, co czujesz, bo serce nie chce, żebyś uciekał. Chce, żebyś je usłyszał. Posłuchaj go. Pamięta więcej niż myślisz, pamięta, kim jesteś, zanim świat kazał ci o tym zapomnieć. Twoje ciało to nie tylko skóra, mięśnie i kości. To mapa twojego życia. Każdy oddech, każda myśl, każda emocja zostawia w nim ślad. Delikatny, niewidoczny, ale prawdziwy. Ciało pamięta nawet wtedy, gdy ty chcesz zapomnieć. Pamięta chwile, w których nie mogłeś wypowiedzieć słowa, które dławiło się w gardle. Pamięta ten moment, kiedy musiałeś być silny, choć wszystko w tobie krzyczało, żeby po prostu upaść i płakać. Pamięta to nic mi nie jest, które mówiłeś, gdy tak naprawdę bolało całe życie. Ciało nie kłamie, nie potrafi udawać. Kiedy umysł zaprzecza, ono mówi prawdę. Czasem szeptem, napięciem w karku, ściśniętym żołądkiem, bezsennością, czasem krzykiem, chorobą, która prosi, byś wreszcie się zatrzymał. Bo kiedy dusza płacze, ciało zaczyna szeptać, a gdy zignorujesz ten szept, zaczyna wołać głośniej.
Nie po to, by cię zranić, ale po to, byś usłyszał. Nie ma chorób przypadkowych. Są tylko wiadomości, których nie chcieliśmy odebrać. Każdy ból ma swój początek w emocji, której nie pozwoliliśmy odejść. Złość, żal, wstyd, strach. Jeśli ich nie uwolnisz, ciało weźmie je na siebie. Nie po to, by cię karać, ale by cię ochronić. Kiedy ciało choruje, to znak, że coś w twoim życiu nie płynie tak, jak powinno. Że gdzieś w środku zatrzymał się nurt. Że twoje serce i umysł przestały ze sobą rozmawiać, że odwróciłeś się od siebie. Ale ciało nie jest wrogiem. Ciało to twój przyjaciel, twój przewodnik, twoje lustro. Nie chcę cię zranić. Chcę, żebyś wrócił, żebyś znów poczuł siebie. Dotknij swojej dłoni, spójrz na nią. Czy widzisz, jak żyje, jak pulsuje pod skórą? To nie biologia, to energia, która mówi: jestem tu dla ciebie, jeśli tylko mnie usłyszysz. Twoje ciało słucha każdej myśli, jaką o sobie wypowiadasz. Więc mów do niego z czułością. Zamiast jestem zmęczony, powiedz: potrzebuję odpoczynku. Zamiast jestem chory, moje ciało wraca do równowagi, bo ono wierzy w każde twoje słowo. I kiedy zaczniesz mówić do siebie z miłością, ono zacznie odpowiadać zdrowiem. Bywają takie dni, kiedy nic nie ma sensu. Kiedy serce nie bije już z radości tylko po to, żebyś przetrwał. Kiedy wstajesz rano i czujesz, że coś w tobie zgasło, ta iskra, która kiedyś była światłem. To nie jest słabość. To wołanie duszy, której nikt nie nauczył, jak się kochać, kiedy boli. Bo od dziecka uczono nas, jak być silnym, jak nie płakać, jak się nie załamywać, jak udawać, że wszystko jest dobrze. Ale nikt nie nauczył nas, jak się uzdrawiać, gdy serce pęka. Więc zaczynamy chować uczucia głęboko, jakby były czymś wstydliwym. Zamykamy się. Zamieniamy miłość na kontrolę, a czułość na milczenie. Zamrażamy swoje emocje, byle tylko nie poczuć znowu tego bólu. Ale serce nie znosi ciszy. Nie tej zewnętrznej, tej wewnętrznej. Bo w tej ciszy przestaje płynąć życie. Kiedy serce milknie, dusza zaczyna chorować. Nie dlatego, że jest słaba, tylko dlatego, że nie może już oddychać miłością. A bez miłości nie ma życia. Nie bój się poczuć, nie bój się łez. Łzy nie są oznaką słabości. Są dowodem, że wciąż masz w sobie miłość, że wciąż ci zależy. Czasem trzeba się rozsypać, żeby wreszcie zobaczyć, z czego jesteśmy zbudowani. Nie ze strachu, nie z bólu, nie z przeszłości, ale z miłości, która wciąż tam jest, nawet jeśli myślisz, że już jej nie ma.
Bo serce nie umiera. Nigdy. Ono tylko czasem przestaje wierzyć, że ktoś jeszcze je usłyszy. Ale ty możesz być tym kimś. Możesz położyć dłoń na piersi i powiedzieć: słyszę cię, jestem tu. I wtedy coś się wydarzy. Cisza zacznie się topić. Ból powoli zamieni się w spokój. Bo serce nie potrzebuje, żebyś był doskonały. Ono potrzebuje tylko, żebyś był prawdziwy. Nie da się uleczyć serca, jeśli wciąż nosisz w nim żal. Nie można otworzyć dłoni, jeśli w środku wciąż ściskasz kamień. Przebaczenie nie jest zapomnieniem. Nie jest też zgodą na to, co było złe. Przebaczenie to moment, w którym mówisz sobie: nie chcę już więcej cierpieć. To decyzja, by pozwolić życiu znowu płynąć. Bo dopóki trzymasz w sobie gniew, strach czy żal, twoje serce bije w rytmie przeszłości. A przecież ma bić dla teraźniejszości, dla tego, co jest tu i teraz. Widzisz, twój umysł to potężna maszyna. Twoja podświadomość to gleba, na której rośnie całe twoje życie. Każda myśl, każde wspomnienie, każda emocja trafia tam jak nasiono. I rośnie. Czasem w kwiat, a czasem w cierń. To, o czym myślisz, nie znika. Tworzy twoje ciało, twój oddech, twój rytm. Nawet bicie serca reaguje na twoje myśli. Jeśli próbujesz je kontrolować, zmusić do rytmu, zaczyna się gubić, bo chaos umysłu zawsze przenosi się na ciało. Ale gdy oddajesz się w rytm wszechświata, w ciszę Boga, wszystko wraca do porządku. Serce zaczyna bić spokojnie, jakby w zgodzie z niebem. Bóg stworzył w tobie harmonię. Nie musisz jej szukać. Wystarczy, że przestaniesz ją zakłócać. Wszystko, co prawdziwe, bije w rytmie miłości. Przebaczenie jest właśnie tym momentem, w którym przestajesz walczyć z życiem. Przestajesz analizować. Zaczynasz ufać. I wtedy serce się uspokaja. Rytm wraca. Bo nie ma uzdrowienia bez pokoju. A pokój zaczyna się w myśli, która mówi: wybaczam sobie, innym, życiu. Teraz uspokój emocje i afirmuj ze mną. Moje serce jest wolne. Wybieram pokój. Każde wspomnienie zamienia się w światło. Moje ciało oddycha miłością, a rytm mojego serca jest zgodny z rytmem Boga. Kiedy przebaczasz, nie tylko leczy się dusza, leczy się całe ciało. Każda komórka czuje, że może wreszcie odpocząć, że może znów żyć w rytmie stworzenia, bo Bóg nie stworzył cię, byś cierpiał. Stworzył cię, byś kochał siebie, innych i życie, które przez ciebie oddycha. Świat staje się prosty, kiedy myśli i serce zaczynają mówić tym samym językiem. Nie ma wtedy rozdźwięku między tym, co czujesz, a tym, co robisz. Nie ma wątpliwości, lęku ani chaosu.
Jest tylko spokój, jak ciepła fala, która ogarnia całe ciało. Bo serce wie pierwsze. Zanim pomyślisz, zanim nazwiesz, zanim zrozumiesz, ono już wie. To nie jest logika, to jest mądrość. Mądrość, która nie potrzebuje dowodów, bo jest zapisana w samej strukturze życia. Twoja podświadomość to pomost między sercem a umysłem. To ona tłumaczy emocje na materię, uczucia na doświadczenia, pragnienia na rzeczywistość. Jeśli zasiejesz w niej miłość, zobaczysz miłość. Jeśli zasiejesz lęk, lęk stanie się twoim światem. Wszystko zaczyna się w myśli, ale dojrzewa w sercu. To dlatego Murphy mówił, podświadomość nie zna żartów. Przyjmuje każdą myśl jak prawdę, nie pytając, czy to, co mówisz, jest dobre czy złe. Dlatego wybieraj swoje słowa z czułością, bo każde słowo to nasiono, które zapuszcza korzenie w twoim życiu. Kiedy mówisz, jestem spokojny, jestem zdrowy, jestem kochany, twoje serce odpowiada rytmem, a ciało wchodzi w harmonię. Ale gdy powtarzasz, nie dam rady, boję się, nie zasługuję, twoje serce się kurczy, jakby próbowało schować przed tobą swój własny blask. Zaufaj sobie, zaufaj temu, co czujesz, zanim to oceniasz. Bo to nie rozum prowadzi cię do uzdrowienia. To intuicja, głos, który mówi cicho, ale zawsze prawdziwie. To Bóg w tobie mówi twoim sercem. Kiedy zaczynasz mu ufać, wszystko zaczyna się układać. Ludzie, wydarzenia, zbiegi okoliczności. To nie przypadki, to odpowiedzi. Wszechświat reaguje na twój stan serca. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że światło schodzi z twojej głowy do serca. Czujesz, jak ciepło wypełnia klatkę piersiową, jakby rozpuszczało w tobie wszystko, co twarde, zimne, obojętne. To jest moment, w którym wracasz do siebie. Gdy serce i umysł biją jednym rytmem, świat nie musi się zmieniać, żebyś poczuł spokój. To ty się zmieniasz i wtedy wszystko wokół zaczyna tańczyć w harmonii z tobą. Nie potrzebujesz cudów. Ty sam jesteś cudem, który uczy się siebie od nowa. Nie musisz już szukać. Nie musisz już uciekać przed sobą. Bo to, czego szukałeś przez całe życie, miłość, spokój, sens, było tu od początku. W tobie. Wszystkie drogi, którymi szedłeś, wszystkie błędy, które popełniłeś, wszystkie łzy, które spadły, prowadziły cię dokładnie tu. Do miejsca, w którym zaczynasz rozumieć, że twoje serce nigdy nie było złamane. Było tylko zamknięte. A teraz otwiera się powoli, jak kwiat o świcie, nie z lęku, z miłości. Bo wreszcie wiesz, że nie musisz być doskonały, by być kochany. Nie musisz wszystkiego naprawiać. Wystarczy, że będziesz obecny. Twoje ciało, twoje serce i twój umysł zawsze chciały tego samego. Chciały, żebyś wrócił, żebyś spojrzał w lustro i powiedział: witaj, pamiętam cię, wybaczam ci, kocham cię.
Nie ma większego uzdrowienia niż powrót do siebie. Nie ma większej siły niż miłość, która nie ocenia, tylko przyjmuje. Bo kiedy kochasz siebie, naprawdę, szczerze, świat zaczyna kochać cię tak samo. Afirmuj razem ze mną o zdrowe serce tak piękne i pełne dobroci. Moje serce jest moim domem. Każde wspomnienie zamieniam w miłość. Każdy oddech przywraca mi pokój. Moja dusza pamięta tylko to, co piękne. Dziękuję za to życie. Dziękuję za siebie. I jeśli te słowa poruszyły cię nawet na chwilę, zatrzymaj się jeszcze raz. Weź oddech. Poczuj, że wszystko, czego potrzebujesz, już w tobie jest. SoulCraft Zdrowie, lekarz dusz. Subskrybuj nie dla mnie, subskrybuj dla siebie, dla swojego serca, dla swojego światła, dla tej części ciebie, która właśnie zaczęła się budzić.